Coraz więcej gospodarstw domowych korzysta z inteligentnych urządzeń Alexa. Te głośniki stają się coraz popularniejsze dzięki swojej wygodzie. W tym poradniku przedstawiamy zalety i wady każdego modelu, abyś mógł podjąć świadomą decyzję zakupową i wybrać to, co najlepiej odpowiada Twoim potrzebom. Linki do wszystkich głośników znajdziesz w opisie filmu. Numer jeden. Alexa Echo Pop. Ten inteligentny głośnik z asystentem Alexa został zaprojektowany z myślą o małych pomieszczeniach, takich jak kuchnie lub sypialnie. Dzięki kompaktowym rozmiarom i nowoczesnej stylistyce pasuje praktycznie wszędzie. Najbardziej zaskakuje jednak jego dźwięk. Mimo niewielkich gabarytów generuje głębokie basy i czyste tony wysokie, wypełniając całe pomieszczenie. Możesz sterować muzyką za pomocą poleceń głosowych dzięki Alexie, a także połączyć urządzenie przez Bluetooth i używać go jako głośnika do telefonu komórkowego. Ponadto komendami głosowymi możesz obsługiwać inne inteligentne urządzenia, na przykład oświetlenie czy gniazdka. Nie jest on jednak doskonały, choć w swojej klasie ma całkiem niezły dźwięk, to jeśli szukasz czegoś do dużego salonu, może się okazać niewystarczający w porównaniu z większymi modelami, takimi jak Echo Dot czy Echo Studio. Numer dwa. Amazon Echo Dot piątej generacji. Model ten wyróżnia się większą mocą w porównaniu z Echo Pop oraz szerszą sceną dźwiękową. Dodatkowo oferuje kilka funkcji, których Echo Pop nie posiada, na przykład czujnik temperatury umożliwiający automatyczne sterowanie urządzeniami takimi jak klimatyzacja czy ogrzewanie. Jak na tak niewielki głośnik robi spore wrażenie. Zapewnia wyraźne wokale i mocne basy, co sprawdza się zarówno przy słuchaniu muzyki, jak i podcastów czy audiobooków. Jeśli lubisz mieć w tle muzykę podczas pracy czy spędzania czasu w domu, sprawdzi się bardzo dobrze. Co więcej, dzięki Alexie możesz zarządzać swoim inteligentnym domem. Nie tylko poprosisz ją o włączenie muzyki czy podanie prognozy pogody, lecz także możesz sterować oświetleniem, ogrzewaniem czy ustawiać alarmy za pomocą prostych komend głosowych. Najlepsze jest to, że mając w domu kilka urządzeń Echo, możesz je synchronizować, aby w każdym pomieszczeniu odtwarzały tę samą muzykę, albo wykorzystać Echo Dot razem z Fire T V, żeby poprawić brzmienie telewizora. Jeśli jednak jesteś bardzo wymagający w kwestii jakości dźwięku, może okazać się niewystarczający. Nie jest to system audio z najwyższej półki, lecz w swojej kategorii cenowej radzi sobie znakomicie. Numer trzy. Alexa Echo Show pięć trzeciej generacji. Ten model asystenta Alexa jest wyposażony w ekran dotykowy o przekątnej pięć przecinek pięć cala, który pozwala zarządzać wieloma aspektami domu i łatwo łączyć się z Alexą. Wbudowana kamera umożliwia sprawdzanie, co dzieje się w mieszkaniu, kiedy jesteś poza domem, lub podgląd kompatybilnych kamer bezpieczeństwa. Oferuje mocniejsze basy i wyraźniejsze wokale niż dwa wcześniejsze modele. Zaplanowano go z myślą o prywatności, dlatego posiada przycisk wyłączający mikrofon i kamerę oraz fizyczną osłonę zapewniającą dodatkowe bezpieczeństwo. Urządzenie jest też proste w konfiguracji, a dzięki kompaktowej konstrukcji pasuje do każdego pomieszczenia. Gdy nie jest używane, może pełnić funkcję cyfrowej ramki do wyświetlania zdjęć. Jeżeli szukasz urządzenia typu wszystko w jednym, które oferuje mocne basy, ekran oraz estetyczny wygląd pasujący do Twojego domu, będzie to kompleksowa propozycja dla osób, które chcą mieć Alexę w średnio wyższej kategorii cenowej. Numer cztery. Echo Studio. Echo Studio to najbardziej zaawansowany inteligentny głośnik z Alexą, zaprojektowany, by dostarczać wciągające wrażenia dźwiękowe. Dzięki technologii dźwięku przestrzennego i systemowi Dolby Atmos oferuje on brzmienie otaczające słuchacza, pozwalając cieszyć się muzyką, filmami i nie tylko w jakości zbliżonej do studyjnej. Jego pięć głośników rozmieszczonych w strategicznych miejscach zapewnia głębokie basy, dynamiczne tony średnie i precyzyjne wysokie, co czyni go świetnym wyborem dla wymagających miłośników dobrej jakości dźwięku. Co więcej, Echo Studio automatycznie dostosowuje się do otoczenia, gwarantując optymalną jakość brzmienia w każdym pomieszczeniu. Możesz nim sterować głosowo za pomocą Alexy, włączać muzykę, sprawdzać wiadomości, ustawiać alarmy czy kontrolować kompatybilne urządzenia inteligentnego domu działające w standardzie Zigbee. Wzornictwo Echo Studio uwzględnia zaawansowane funkcje związane z prywatnością, w tym przycisk dezaktywujący mikrofony. Urządzenie ma też ulepszoną łączność umożliwiającą odtwarzanie dźwięku bez strat i materiałów w ultrawysokiej rozdzielczości. Specjalny otwór zapobiegający gromadzeniu się kurzu dba o czystą i wydajną pracę, a elektroniczny hamulec silnika zapewnia bezpieczeństwo, zatrzymując głośnik w razie potrzeby. To idealny wybór dla osób poszukujących głośnika z wyższej półki, który jednocześnie łatwo zintegruje się z ich systemem inteligentnego domu. Numer pięć. Echo Show piętnaście. Ten model asystenta Alexa to inteligentny ekran o przekątnej piętnaście przecinek sześć cala z rozdzielczością Full H D, łączący funkcje Alexy i Fire T V w jednym urządzeniu, co zapewnia kompleksowe rozwiązanie do rozrywki oraz organizacji codziennych obowiązków. Idealnie nadaje się do zamontowania na ścianie lub postawienia na podstawce. Pozwala zarządzać kalendarzami, listami zadań, sterować inteligentnymi urządzeniami domowymi i jednocześnie cieszyć się ulubionymi treściami na platformach takich jak Netflix, Prime Video czy Disney plus. Wyróżnia go także możliwość zamiany w duży cyfrowy fotoramkę w czasie, gdy nie jest używany, co pozwala wyświetlać albumy z Amazon Photos lub wybierać spośród różnych kolekcji dzieł sztuki. Do zestawu dołączony jest pilot głosowy, który ułatwia nawigację w Fire T V z dowolnego miejsca w pomieszczeniu. Wśród zalet warto wymienić rozbudowaną personalizację poprzez widżety, dzięki którym każdy członek rodziny ma szybki dostęp do istotnych dla siebie informacji, takich jak przypomnienia, listy zakupów czy prognoza pogody.
Priorytetem jest tutaj ochrona prywatności. Urządzenie posiada elektroniczne wyłączanie mikrofonów i kamery. Dodatkowo, za sprawą integracji z Alexą, możesz wydawać polecenia głosowe, aby odtworzyć muzykę, filmy, uzyskać przepisy kulinarne czy sterować innymi inteligentnymi urządzeniami w domu. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy są gotowi zainwestować w urządzenie oferujące rozrywkę i funkcje Alexy na większym ekranie. Wszystko w jednym produkcie. Linki do wszystkich urządzeń Alexa znajdziesz w opisie filmu. Mamy nadzieję, że ten materiał pomógł Ci w podjęciu przemyślanej decyzji. Do zobaczenia wkrótce.